Poznajmy prowizję. Cóż można o niej powiedzieć? To kolejna opłata, którą bank nakłada na kredytobiorcę, ponieważ tak może. Płatna jest z góry. Zazwyczaj wynosi około 2%. Około, ponieważ można ją negocjować, choć w porównaniu na przykład z odsetkami nie jest to zbyt wysoki koszt. Co jeszcze warto wiedzieć o prowizji? Zdarza się, że banki ją wykorzystują, żeby przyciągnąć klientów. Często słyszy się o prowizji 0%. Ale czy rzeczywiście prowizja znika? Po prostu zostaje ukryta w innych opłatach lub produktach bankowych, w oprocentowaniu, w planie systematycznego oszczędzania czy w jakichś ubezpieczeniach z kosmosu. Tak czy siak prowizja pewnie znajdzie się w kosztach kredytu i kredytobiorca raczej będzie musiał ją zapłacić. Bez względu na to, jaka byłaby atrakcyjna lub jak bardzo wydawałoby się, iż jej nie ma.